Witam, pozdrawiam. Na samym wstępie chciałem pozdrowić Ciebie, Esmer, oraz miłego lisa, który przebiegł mi drogę. Gdzieś tam w krzakach się skrył. Tak patrzę na ślady właśnie. Gdzieś on musi być. Jeszcze musi być trochę więcej. Skoro już jeden się tu pokazał. W tym miejscu ogólnie są borsuki. Mrowisko. Gdzieś tam w krzaczkach zniknął, proszę bardzo, jaki piękny horyzont. I to jest las. To jest życie. A nie jakiś tam Las Vegas. Chciałem podziękować za oglądalność. Bardzo mi miło. Dziękuję Państwu. Czapki z głów. Proszę bardzo. Ten lis gdzieś tam się skrył. W tamtych zaroślach. Także no nie wiem, czego teraz wynajdę. Jakby, może jak będę wracał, to mi wyskoczy na ulicę z chęcią, w sumie to na ścieżkę, czego z chęcią skameruję. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.